W Ewangelii Jana, piętnastym rozdziale, mamy ten fragment, który słyszeliśmy. Największą miłość okazuje ten, kto swoje życie oddaje za przyjaciół. Oddanie życia to największy dowód miłości. Pewnie każdy z was kiedyś zastanowił się po cichu, czy byłby gotowy oddać życie za swojego męża, albo żonę, albo brata, albo siostrę, dziewczynę, chłopaka, przyjaciela, przyjaciółkę. I chociaż wasze odpowiedzi pewnie były różne w tamtych momentach, to wydaje mi się, że dopóki nie nadejdzie taka chwila, która będzie tego wymagała, to nie do końca wiadomo, jak człowiek się zachowa. Chcę, abyśmy otworzyli dzisiaj pewną historię, która właśnie pokazuje nam, że taka okazja się nadarzyła. Jest ona zapisana w Ewangelii Mateusza, w dwudziestym szóstym rozdziale. I tam werset trzydziesty piąty. Ale przeczytamy sobie słowa Jezusa, czyli od wersetu trzydziestego pierwszego. Wówczas Jezus powiedział do nich: Tej nocy wy wszyscy odwrócicie się ode mnie, gdyż jest napisane: uderzę pasterza i rozproszą się owce trzody. Ale po moim zmartwychwstaniu pójdę przed wami do Galilei. Wtedy odezwał się Piotr: choćby wszyscy się od ciebie odwrócili, ja nigdy. Jezus odpowiedział: zapewniam cię, tej nocy, zanim zapieje kogut, wyprzesz się mnie trzykrotnie. I zobaczcie werset trzydziesty piąty. Choćby przyszło mi wraz z tobą umrzeć, zarzekał się Piotr, na pewno się ciebie nie wyprę. Podobne zapewnienia padły ze strony pozostałych uczniów. Czy Piotr i pozostali uczniowie rzeczywiście byli gotowi umrzeć za Jezusa? Jak myślicie? Tak czy nie? W większości kiwamy tutaj głową, że nie. Tu ktoś powiedział, chociaż w tym momencie wydawało mu się, że tak. To w takim razie zobaczmy wersety od trzydziestu sześciu, przeczytajmy do pięćdziesiątego pierwszego. To trochę dłuższy fragment, ale to cała historia w ogrodzie Getsemane i posłuchajcie. W ten sposób przybył Jezus wraz z uczniami do ogrodu o nazwie Getsemani. Tam powiedział do nich: usiądźcie tutaj, ja odejdę nieco dalej, pomodlę się. Wziął ze sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza, ogarnęły go smutek i trwoga. Jest mi smutno na duszy, powiedział. Śmiertelnie smutno, zostańcie tutaj, czuwajcie ze mną. Znów odszedł nieco dalej, upadł na twarz, modlił się: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie minie ten kielich.
Jednak nie tak, jak ja chcę, niech będzie jak chcesz ty. Powrócił do uczniów, lecz zastał ich śpiącymi, powiedział do Piotra: nie mogliście czuwać ze mną nawet godziny? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie upadli w czasie próby. Duch wprawdzie pełen chęci, ale ciało słabe. Oddalił się po raz drugi, modlił się: Ojcze mój, jeśli mam pić z tego kielicha, niech będzie twoja wola. I znów, kiedy przyszedł, zastał ich śpiącymi, powieki same im opadały. Zostawił ich zatem, oddalił się ponownie i po raz trzeci modlił się, podobnie jak wcześniej. Następnie przyszedł do uczniów i powiedział do nich: potem będziecie spać i odpoczywać. Nadeszła godzina, Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy, oto zbliża się ten, który ma mnie wydać. Jeszcze mówił te słowa, gdy zjawił się Judasz, jeden z dwunastu. Przybyła z nim spora gromada ludzi wysłanych przez arcykapłanów i starszych ludu uzbrojonych w miecze i kije. Zdrajca uzgodnił z nimi taki znak. Jest z nim ten, którego pocałuje, tego chwytacie. Zaraz też podszedł do Jezusa i powiedział: witaj, rabbi, i pocałował go. Jezus odpowiedział: więc po to tu jesteś, przyjacielu. Wtedy zbliżyli się inni i schwytali go. I zobaczcie, wtem jeden z tych, którzy byli z Jezusem, dobył miecza, zamachnął się na sługę arcykapłana i odciął mu ucho. O kim mowa? Z innych Ewangelii wiemy o Piotrze. Jeszcze raz zadam wam pytanie. A więc, czy Piotr był gotowy umrzeć za Jezusa? Dla Jezusa? Tak czy nie? Przeczytałem Słowo Boże i wciąż z was wielu kiwa, że nie. Słuchajcie, nie będę tego jeszcze raz czytał. Historia nam pokazuje, że Piotr był gotowy umrzeć za Jezusa. Tutaj bardziej walczyć. No to pozwólcie, że rozwinę temat. Był czy nie był? Jakby skończyła się historia, gdyby Jezus nie zatrzymał Piotra? Skoro obciął ucho słudze arcykapłana Malchusowi, bo takie jest jego imię, to też wiemy z innej Ewangelii, to znaczy, że zamachnął się na głowę, ale nie trafił. I trafił w ucho. Był gotowy zabić. A więc jeśli był gotowy zabić, to był gotowy też zginąć w obronie Jezusa. Czy to w więzieniu, czy w walce, ale był gotowy zginąć, czyli umrzeć za Jezusa. Ciekawe, prawda? Jakoś zawsze gdzieś to tam pomijamy i skupiamy się na tym, co dalej, bo oczywiście wiem, o co wam chodzi. Wam chodzi o dalszą historię. Ale dlaczego to przeoczamy? Piotr był gotowy umrzeć dla Jezusa. Mało tego, inni uczniowie najprawdopodobniej też tam walczyli. Dopiero później historia się kończy tak, że oni uciekli, rozproszyli się i było to po tym momencie, jak Jezus kazał zaprzestać walki.
A więc uczniowie w wersecie trzydziestym piątym, który przeczytaliśmy, powiedzieli: choćbym miał umrzeć z tobą, to mówił Piotr i inni uczniowie się do tego dołączyli, choćbym miał umrzeć z tobą, nie wyprę się ciebie. I mówili to szczerze. Ale zobaczyliśmy, że Piotr nie tylko to powiedział, ale również tego dokonał. Potwierdził to czynami. I teraz dopiero powstaje kluczowe pytanie. Tak więc, w czym jest problem? W czym jest problem, że dalej historia się potoczyła tak, jak się potoczyła? Że tutaj widzimy Piotra gotowego oddać swoje życie za Jezusa, gotowego umrzeć za Jezusa, a gdy już pojmali Jezusa, to później widzimy Piotra, który chował się, który krył się, który uciekł, który nawet gdzieś tam, gdzie osądzali Pana Jezusa, nie był blisko z Nim, ale schował się wśród innych, nawet nie chciał być rozpoznany, że jest od Jezusa. W czym jest problem? Mamy dwa elementy. Pierwszy element to jest gotowość oddania życia Piotrów i uczniów. Drugi element to jest słowa Jezusa, które zapowiadają nadchodzący kryzys. I teraz jak weźmiemy to razem, połączymy, to zobaczcie, uczniowie i Piotr wiedzą na podstawie słów Jezusa, że ma nadejść jakiś kryzys, że ma coś nadejść. I oferują swoje życie, oferują swoją wierność Jezusowi i gdy przychodzi ten kryzys, to historia nam sprawozdaje, że faktycznie gotowi są oddać swoje życie. Ale, ale problem polega na tym, że ich wyobrażenie kryzysu było inne niż ten prawdziwy kryzys, który nastał po tym wydarzeniu. Te wydarzenia nawet były ze sobą połączone. Ktoś z was nawet tego nie rozróżni, ale zobaczcie, w czym jest problem. Problem jest w tym, że oni mieli inne wyobrażenie tego, co miało nadejść i w tym wyobrażeniu byli gotowi oddać swoje życie, ale gdy okazało się, że ten kryzys będzie jeszcze inaczej wyglądał, niż sobie wyobrazili, niż się tego spodziewali, to totalnie rozłożyło ich to na łopatki. Totalnie. Dlatego mamy tą historię ucieczki, rozproszenia i oczywiście w ten sposób też wypełniło się proroctwo. Przeczytajmy Ewangelię Mateusza, dwudziesty szósty rozdział, wersety od czterdziestu siedmiu do pięćdziesięciu jeden, które już czytaliśmy. I zobaczcie, że faktycznie to tutaj widać.
Gdy Judasz przyszedł, to oni w pięćdziesiątym wersecie zrobili tak. Wtem jeden z tych, którzy byli z Jezusem, dobył miecza, zamachnął się na sługę arcykapłana i odciął mu ucho. Ale od pięćdziesiątego drugiego wersetu wchodzi Jezus i mówi tak. Schowaj swój miecz do pochwy, rozkazał mu Jezus. Ci, co chwytają za miecz, od miecza również giną. Myślisz, że mój ojciec nie wystawiłby mi co najmniej dwunastu anielskich legionów, gdybym go o to poprosił? Lecz jak wówczas wypełniłyby się zapowiedzi pism, że to wszystko musi się stać? Następnie Jezus zwrócił się do przybyłych. Wyszliście po mnie z mieczami i kijami jak po zbójce. Codziennie siadywałem w świątyni, nauczałem tam i nie schwytaliście mnie. Ale to wszystko stało się po to, aby spełniły się pisma proroków. I końcówka, wtedy wszyscy uczniowie opuścili go i uciekli. Wszyscy opuścili go i uciekli, bo ich wyobrażenia były inne. Bo proroctwo zapowiedziało, że ma się to stać w jakiś sposób i oni zinterpretowali te proroctwo, nawet jeśli je znali, jeśli je pamiętali, w inny sposób. I w sposób, w jaki to zinterpretowali, byli gotowi zapłacić życiem. Ale okazało się, że to nie tak miało się stać. I nagle mamy sytuację, którą mamy i ich nie ma. Widzicie tutaj ogromny problem? Jak przełożymy to na praktykę i przełożymy to nawet na dzisiaj, na sytuację, w której chociażby znajdujemy się dzisiaj jako Kościół i jako ludzie, to również mamy podobną sytuację. Mamy pewien kryzys, który się zbliża. Niektórzy mówią, że już jest. I to, co jest zauważalne, to dużo ludzi interpretuje obecną sytuację w taki sposób, że sytuacja polityczna, zwłaszcza to, co się dzieje w polityce, to jest ten kryzys ostateczny. Ale w Księdze Objawienia ten prawdziwy kryzys, on przede wszystkim dotyczy duchowej sfery, duchowości. Ale mimo to każdy już ma wszystkie odpowiedzi na podstawie tego, co obserwuje, co się dzieje w polityce. Weźmy pod uwagę przykład maseczki. Dla wielu ci, którzy noszą maseczki lub nie noszą, interpretują to jako element wiary lub braku wiary. Zgadza się? Często się słyszy coś takiego. A to zupełnie nie ten konflikt, o którym mówi Pismo Święte.
Czy przypadkiem obecny kryzys nie podzielił wielu ludzi? Nie rozproszył zborów, kościołów? Podobnie jak wtedy rozproszyli się uczniowie? Ale wybaczcie, że to powiem, ale to, co się dzieje dzisiaj, to jest bzdura. To jest taka drobnostka, która nie ma żadnego znaczenia, a mimo to robi takie żniwo. Bardzo ciekawe, prawda? Dla wielu ludzi jest to też wstępem dla kryzysu i jedni ludzie stawiają się po tej stronie, inni po tamtej i każdy ma swoje w głowie. Każdy ma swoją interpretację, swoje wyobrażenie. Pewnie wiecie o tym, ale kiedy Hitler i Rzesza zaczęła e, przesiedlanie Żydów na inne tereny, później oczywiście zakończyło się to tą bardzo e, smutną, bardzo beznadziejną sytuacją, wydarzeniem, e, eksterminacją Żydów, to wielu chrześcijan, którzy zachowują sobotę, zaczęli uważać, że to jest pierwsze wydarzenie, to prześladowanie, głównie z powodu soboty, które pociągnie za sobą kolejne, czyli że kolejnym wydarzeniem, jakie będzie, to będzie prześladowanie innych chrześcijan za zachowywanie soboty. Tak wielu to interpretowało tamto wydarzenie, tak myślało, ale co się stało? Okazało się, że nie, że potem, wiadomo, przyszła wojna i że dalej żyjemy, że dalej jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. I teraz również dzisiaj często pojawia się taka perspektywa, że jeśli wydarzy się wojna, to ta wojna będzie już ostatnią. I tak ludzie mówią. A co jeśli nie będzie to ostatnia wojna? Co jeśli w tych wszystkich swoich założeniach jest jakaś szansa, że się pomylisz? W tym twoim całym zrozumieniu proroctw, całym zrozumieniu Księgi Apokalipsy. Nawet gdyby to, co się teraz dzieje, te wszystkie lockdowny, obostrzenia i inne rzeczy, nawet jeśli jest to celowe działanie sił politycznych i innych po to, żeby wywołać wojnę, żeby zdestabilizować rynek, to jeszcze nie oznacza to, że po tym nie nadejdzie inny kryzys, który może być razem z tym nawet połączony, który ciebie zaskoczy.
I będzie to przede wszystkim kryzys duchowy. Jest taka ciekawa rzecz, którą można wyczytać. Wersety od trzydziestu ośmiu do czterdziestu jeden, czytaliśmy już to dzisiaj. Gdy Jezus powiedział, jest mi smutno na duszy, śmiertelnie smutno, poprosił uczniów swoich o pewną rzecz. Powiedział do nich, czuwajcie ze mną. No i później werset trzydziesty dziewiąty nam mówi, że on odszedł, upadł, modlił się, wołał do Ojca, prosił o to, żeby kielich go ominął, ale ostatecznie powiedział, niech się stanie tak, jak Ty chcesz, Ojcze, nie tak jak ja. Później werset czterdziesty mówi, że powrócił do uczniów, lecz zastał ich śpiącymi. No i wtedy skierował takie pytanie w pewien sposób z takim wyrzutem do Piotra akurat, czy nie mogliście czuwać razem ze mną nawet godziny? I powiedział w czterdziestym pierwszym wersecie, czuwajcie i módlcie się, abyście nie upadli w czasie próby. Duch wprawdzie pełen chęci, ale ciało słabe. To, co się teraz dzieje, jest nawiązaniem w pewnym sensie do Piotra i reszty apostołów. Bo z Piotrem była taka sytuacja, gdzie Jezus powiedział, czuwajcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie, dlatego że duch jest ochoczy, ale ciało jest mdłe, ciało jest słabe. I zauważcie, jak ta historia się kończy. Oni w kontekście tego, co powiedzieliśmy, byli tak pewni swojej siły, swojego zachowania, swojej wiedzy, tego, co wiedzą. Jednocześnie oczywiście byli też zmęczeni, wyczerpani, że w tym kluczowym momencie, kluczowym momencie, który miał ich przygotować na tą próbę, na ten kryzys, który miał nadejść, oni poszli spać. Oni nie czuwali. Po prostu zasnęli. I gdy się obudzili, to wiecie, co się okazało? Że już nie było czasu na czuwanie. Już nie było czasu na modlitwę. Oni ten czas przespali. A wiemy to z wersetów od czterdziestego drugiego do czterdziestego piątego, bo gdy Jezus przyszedł później drugi raz, później trzeci raz się oddalił, oni cały czas śpią, to zobaczcie, jak się kończy ta historia. Werset czterdziesty piąty. Następnie przyszedł do uczniów i powiedział do nich, potem będziecie spać i odpoczywać. Nadeszła godzina, Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Czy widzicie to? Jezus powiedział, nadeszła godzina. A jak jest dzisiaj? Jak jest dzisiaj z nami? Jesteśmy ludźmi, którzy jako nieliczni interpretują Księgę Objawienia.
którzy w pewien sposób są, można powiedzieć, dumni z tego, co wiedzą, ale w tej Księdze Objawienia spotykamy też opis zboru laodycejskiego, który często odnosimy do jakiejś sytuacji dzisiejszego Kościoła i tam jest powiedziane, że on śpi. Wiemy z Księgi Objawienia, że będzie utworzona potężna koalicja, głównie religijno, ale religijno-polityczna. Wiemy, że ostateczny konflikt będzie dotyczył oddawania czci albo prawdziwemu Bogu, albo uznania autorytetu, władzy, systemu, właśnie tego, tej koalicji, która się utworzy. To wszystko wiemy. Wszystko wiemy. Podobnie jak Piotr. Oni też się spodziewali pewnych rzeczy i też dużo wiedzieli. I dzisiaj wydaje mi się, że gdy rozmawiamy o tych czasach, które mają nastać i tej ostatecznej próbie, to wydaje mi się, że większość z was powiedziałaby, że jest gotowa wybrać wtedy tą właściwą drogę, oddać swoje życie, gotowym być umrzeć za Jezusa, za sprawę. Jestem przekonany, że większość tak z was powie. Nigdy się nie zaprę. A zobaczcie, że dzisiejsza historia, którą przestudiowaliśmy, ona pokazała, że pewne stworzenie sobie wyobrażenia rzeczy, które mają nadejść, doprowadziły do tego, że Piotr i uczniowie się zaparli. A Księga Objawienia nie daje odpowiedzi na dwa pytania. Nie daje odpowiedzi, kiedy się to stanie i nie daje odpowiedzi, jak się to stanie, w jaki sposób. Daje tylko pewien zarys. Więc gdy teraz przeniesiemy to, to zobaczcie, że tak naprawdę znajdujemy się w całkiem podobnej sytuacji, jak ta historia, o której dzisiaj czytaliśmy. I wierzcie mi albo nie, ale najlepszym, co możemy zrobić w tej sytuacji, to nie zapewniać, że Panie Jezu, na pewno za Ciebie umrę, na pewno za Ciebie oddam życie, jak będzie taka potrzeba. To nie jest najlepszym. Najlepszym w tej sytuacji jest co? Czuwać i modlić się. To, co mieli zrobić oni wtedy właśnie tam. Bo coś może nie pójść po mojej myśli. Coś może być inaczej, niż się tego spodziewam. I co wtedy? Co wtedy będzie? Jeszcze mogę się rozczarować.
I co się wtedy ze mną stanie? I zauważcie, że tutaj w Ewangeliach historia kończy się tak, że Jezus umarł, zmartwychwstał i po zmartwychwstaniu jeszcze zebrał tych ludzi. Ta historia nawiązuje do tego, jak później Jezus wyszedł im do Galilei i tam zapewnił Piotra o przebaczeniu. Znamy te wersety, zgadza się? Ale zauważcie, że w przypadku naszego konfliktu nie ma już więcej kartek Słowa Bożego. W przypadku naszego konfliktu, czyli tej ostatecznej próby, nie ma już więcej czasu łaski, czyli to będzie ostateczna próba. Nie będzie już czegoś takiego, że Jezus po prostu tych, którzy odpadli, tak to nazwijmy, że ich zbierze jakoś i tak dalej. Nie, bo to jest ostateczna próba i to wszystko, co mamy, prowadzi nas do tej próby. Więc zobaczcie, w jakim czasie żyjemy i tym bardziej, jak bardzo powinniśmy czuwać i modlić się, aby to, co przyszło, abyśmy mogli stanąć po właściwej stronie i abyśmy mogli przejść tą próbę z Panem Jezusem. Nawet jeśli coś nas zaskoczy, nawet jeśli nie pójdzie to po naszej myśli. I ten kryzys u Piotra, zobaczcie, że on nie odciągał się za bardzo w czasie. Jeden po drugim nastał. On był gotowy walczyć mieczem, a zaraz potem uciekł. Czyli tak jakby jedno przyszło za drugim. My nie wiemy, czy na przykład obecna sytuacja pociągnie za sobą bardzo szybko kolejną. Tego nie wiemy. Może tak, a może nie. Ale chodzi o to, żebyśmy my byli gotowi. A czas, który mamy na przygotowanie, wykorzystali do tego, aby być gotowy, kiedy faktycznie sytuacja przyjdzie. Amen.